Jednym z najcenniejszych eksponatów znajdujących się w zbiorach działu archeologii jest ten wczesnośredniowieczny miecz. Często nazywany mieczem wikińskim ze względu na charakter, na kształt. Tego typu egzemplarze były głównie używane właśnie przez wikingów, natomiast nie wszystkie pochodziły z ich wytwórni, bo część była na przykład wykonywana na Rusi, część w Nadrenii. Natomiast forma, kształt były bardzo zbliżone. Miecz pochodzi z X wieku. W naszych zbiorach znalazł się w sposób bardzo właśnie ciekawy, taki wręcz przygodowy, bo znaleziony przypadkowo podczas melioracji rzeki Tyśmienicy w 1973 roku. Trafił troszeczkę w niepowołane ręce, ponieważ wymyślono sobie, że zostanie przekuty na nóż do przycinania papy. Niestety były dwa takie miecze. Jeden w ten sposób uległ zniszczeniu, drugi po zobaczeniu próby z pierwszym ocalał do naszych czasów. Później odbywały się wybory do Rad Narodowych i podczas tych wyborów miecz ten trafił w ręce nauczyciela w miejscowości spod Czemiernik. I w 1992 roku udało mi się uzyskać informację o nim, sfotografować. W 1995 oglądał go profesor Kirpicznikow, wypowiadał się na jego temat. Wtedy też doszliśmy do wniosku, że broń ta nie była nigdy używana, więc był to depozyt kupiecki. Stąd dwa miecze, stąd jeszcze jakieś inne przedmioty, które niestety uległy podczas odkrycia zagładzie. W 2006 roku trafił do zbiorów Muzeum Południowego Podlasia i od tego czasu stanowi jeden z naszych najcenniejszych eksponatów, pokazujący, że takie ciekawe zabytki również można pozyskać z naszego terenu. Niezwykle cennym znaleziskiem znajdujących się w zbiorach Muzeum Południowego Podlasia są krzyże, krzyżyki, enkolpiony, czyli krzyżyki, wewnątrz których znajduje się relikwia. Tych na przykład nie otwieraliśmy nigdy, także być może w nich jeszcze mamy w tej chwili relikwie świętego, relikwie na przykład fragment drzazgy z krzyża, na którym został Chrystus ukrzyżowany. I takich zabytków mamy kilka w naszych zbiorach. Najciekawszy jest ten krzyżyk jerozolimski.
On został znaleziony przez mieszkańca Międzyrzeca Podlaskiego i przekazany do naszych zbiorów parę lat temu. Niezwykle rzadki i ciekawy okaz, bo odlany na terenie Jerozolimy około połowy X wieku. Pytanie, czy od razu znalazł się na naszych terenach, czy jakiś czas potrzebował, żeby tutaj dotrzeć. W każdym razie jeden z najstarszych zabytków związanych z chrześcijaństwem na terenie południowego Podlasia. Dwa pozostałe enkolpiony pochodzą z Polubicz oraz z Horodyszcza. I to są krzyżyki, jak już wcześniej wspominałem, zawierające w środku relikwie. Tego typu zabytki nie nosili przypadkowi ludzie, tylko zazwyczaj osoby znaczące w danej grupie, na danej osadzie czy grodzisku, bo ten pochodzi chociażby z grodziska w Horodyszczu, tylko przedstawiciele wyższych warstw czy przedstawiciele duchowieństwa.